Witam was bardzo serdecznie, jestem Albert Florkowski, a to jest Papers, Please. Gra stworzona przez Lucasa Pope'a. Jest to dystopijny thriller dokumentalny. Chodzi o to, że będziemy podbijać papierki po prostu w fikcyjnym państwie nazwanym Arstotzka. Pobrałem właśnie spolszczenie do tej gry, więc dzięki temu będziecie mogli sobie czytać i tak całkiem daleko zaszłem już w tej grze, ale my, tak, ja gdzie tam u góry już mam parę save'ów, ale yy, tych save'ów nie będziemy usuwać, bo tam jest taka moja jakby, ogólnie taka moja gra, jak mi się nudzi, to będę sobie tam grał ogólnie i ciągnął. Więc rozpoczniemy no, na nowo grę. Czytamy fabułę. Uwaga. Gratulacje! Zostaliście wylosowani w październikowej loterii zakładowej. W celu niezwłocznego obsadzenia stanowiska zgłoście się do Ministerstwa Przepływu Ludności przy punkcie odprawy granicznej w Grestin. Wasza rodzina zostanie zakwaterowana razem z wami we wschodnim Grestin. Spodziewajcie się lokalu kategorii C osiem. Niech żyje Arstotzka lub Arstotzka. No i teraz jest gazeta. Na razie gazety nie będą nam potrzebne w jakimś tam stopniu, ale później będą się troszkę przydawać. Idźmy dalej. Mhm, bla bla bla, Ministerstwo Przepływu Ludności. Yy, podbijajcie, aha. I tylko możemy na razie obywateli Arstocki przepuszczać. Tutaj pierwszy obywatel Arstocki idzie. Proszę bardzo, dzień dobry. Tak, to jest Arstotzka. Tutaj mamy taki wysuwacz do pieczątek i na przykład tutaj jest akurat to on jest, ona, dokładnie, ona jest z Arstocki. Z Arstocki, lepiej to brzmi, więc możemy ją wpuścić. Następny. No i większość tak to będzie wyglądać gra, chociaż będzie również coraz więcej opcji i typów, jakby, jak to przepowiedzieć, niedługo będziemy, nie będziemy mogli robić inspekcji niektórych rzeczy. To ta, jest, ta pani jest z Imporu, więc nie możemy jej wpuścić. Jak na razie. Więc yy, będziemy sobie robili po dwa dni. Tak, będziemy sobie robili po dwa dni, żeby było yy, no wiecie, sprawiedliwie. Ten gościu czeka z osiem godzin w jednej kolejce, ale niestety on jest z Republiki, a na razie puszczamy tylko ludzi z Arstocki, więc papa. I jeszcze nas yy, obraził.
Tak, będziemy robili po dwa dni mniej więcej. Mhm. Ten jest z Kolechii. A jak wiemy, już mówiłem, Arstocka. Tylko jak na razie ludzie z Arstocki. Dzięki. Następny i tak w ogóle będzie tak dalej. Tak. W tym dniu na razie nic się ciekawego nie dzieje. Aha, i ten gościu tylko przyszedł powiedzieć, że ten punkt kontrolny to jakaś pomyłka. Ten jest z Arstocki, więc ciebie możemy wpuścić. Niech żyje Arstocka. Następny. Babeczko, trochę te rzeczy. Panna jest o jedny również z Arstocki, więc pani możemy również wpuścić. Czekamy. Wszystko możemy zrobić mniej więcej do szóstej. Tak, e, wszystko musimy praktycznie zrobić do szóstej, a ludzie, którzy, których obsłużymy po godzinie szóstej, nie będą, nie będziemy za nich dostawać pensji. E, więc tutaj się liczy tyle, ile osób właśnie tutaj nam obsłużymy. Ten jest już z Kolechii, więc tego pana nie wpuścimy. Hejpe. Ten jest z Arstocki, więc możemy cię wpuścić. Widzicie, tak jak już jest mało czasu, tutaj nasz zegarek zaczyna mrugać. To znaczy, że zaraz będzie koniec dnia i to będzie ostatnia osoba, którą... Tak, już nie, nie zdąży, nie dostaniemy za niej pieniędzy, ale i tak ona jest z kolejki, więc nie możemy jej wpuścić. I tak się skończył pierwszy dzień gry. Mm, no, to tyle z mojej. Tak, tutaj są takie instrukcje. I mamy nasze pieniążki. pięćdziesiąt pięć dolarów, bo ja mam włączony easy mode. Bo normalnie to w tej grze, ojeju, naprawdę może być o, trudno. Tutaj jest, jeszcze te gazety nie będą takie ważne i zaczynamy drugi dzień. Moi drodzy, i tutaj już będziemy mogli wpuszczać e, tych ludzi e, z innych krajów. Więc również mamy tryb inspekcji, który pomoże nam znaleźć różne nierówności w takich na przykład paszportach. E, na przykład również jeżeli nie mamy również mapę regionalną, to możemy sobie zobaczyć, czy na przykład jest takie miasto Lesnradi. Możemy sprawdzić, czy wszystko jest cacy w tym. Jak na razie to jest ok. Sprawujcie się dobrze.
Dokumenty, proszę. I tutaj babeczkę mamy na przykład z Antegrii. I tutaj już jest na przykład pierwszy błąd. Włączamy tryb inspekcji, bo gdybyśmy nie włączyli trybu inspekcji i powiedzieliśmy babce, że na przykład jej dokument już jest, yy, że data, że ważność dokumentu już minęła, to byśmy dostali karę, że odrzucenie bez powodu, więc niestety tę panię musimy, tę panią musimy odrzucić. Ważność dokumentu minęła. No, tyle. Okej, um, następna pani, tym razem z Kolechii. Female, aha. Możemy sprawdzić Kolechia. I na przykład możemy sprawdzić, czy nie ma literówek, bo czasami są literówki. Czyli, no, po prostu błędy ogólnie. Tutaj wszystko jest ok, mi się wydaje. To spolszczenie nie jest takie idealne, ale cóż, również za złe rzeczy, jeżeli coś źle ustawimy, możemy dostawać, jak się pewnie domyśleliście, kary. One będą mogły stąd drukować. Dwie kary nie... Dwie kary praktycznie nie robią nam nic, ale już trzecia kara będzie nas coś tam kosztować. Więc Arstotzka, Overcon, Overwonor, zobaczmy, czy nie ma przypadkiem literóweczki. Nie ma literówki. Dokument jeszcze ważny. Kobieta, możemy panią wpuścić. Następny. Jakiegoś pana mamy tutaj. Impor. Mhm. I teraz zobaczymy, czy w imporze jest tak, coś takiego jak Hahilian. Tylko zobaczmy, czy nie ma przypadkiem literówki. A, nie ma, nie ma literówki. Ważne, ważne, ważne. Dobra, możemy pana wpuścić. Może mi się trafi kara. Zobaczycie przynajmniej, jak ona wygląda. Paper. O, właśnie. No i tutaj po czasami pojawiają się babeczki, którzy nam dają tutaj takie <laughs> liściki do burdelu, ale to nie jest zbyt ważne. East Gristin. Ważne. East Gristin był w Arstotce. Możemy pannę puścić.
Tak chciałoby się. O, czas się już nam kończy. Kolechia. Cunkiedo. Czy było coś takiego w Kolechii jak Cunkiego? Cunkiedo. Wow. A widzicie? Tutaj mamy jakiegoś pana, który chce uciec. Tutaj nasz policjant chce go tutaj zastrzelić. No niestety, no zabił jego, ale on i zabił również jego. To jest złe. Dobra, zobaczmy. Dzień pracy został skrócony z powodu ataku terrorystycznego. Postęp jest zapisywany z początkiem każdego dnia. Dobra, moi drodzy, tutaj możemy skończyć jak na razie ten odcinek. Dziękuję za oglądanie. Do następnego. Piąta.